Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj Wam pokażę kolejny odcinek o duszkach. Na początku powiem, jak się gra duszki mówienie. Specjalnie odkrywam sobie tam pierwszą kartę i mam fotel zielony i książkę niebieską. To muszę złapać, skoro jest dobra, skoro jest książka niebieska i tu jest niebieska książka, to muszę złapać, to muszę powiedzieć książka jako pierwszy, a w łapaniu, a w duszki łapaniu, a w duszki łapiemy, czy w łapaniu, to trzeba złapać i wszędzie jest tak samo. No i teraz mam zieloną butelkę. Czekajcie jeszcze, żeby było coś innego. Czekajcie, to mi się trochę rozwaliło. No już. O, no i mamy białą mysz. Nie pasuje do myszy, a więc nie weźmiemy myszy. Jest fotel, a więc nie weźmiemy fotela. Fotel jest zielony, a więc nie weźmiemy butelka. Mysz jest biała, a więc nie weźmiemy ducha, a więc musimy wziąć książkę. I tak się gra. A w duchy w łapanie to tak samo się gra, tylko się łapie. No, kolejny odcinek to będzie historia super linksowa. A tak w ogóle to ta gra, jak widać, jest w różnych krajach. Wszystkich od roku 2011, tylko w jednym, tylko w dwóch od roku 2012. Pa, pa, oglądajcie więcej odcinków na kanale AdaśPlus. Jak chcecie, to chodźcie do Słoneczek, to tam możecie dostać gry od Mikołaja na przykład. Pa, pa.